Jest w niebie ktoś, kto bardzo kocha mnie. Jest w niebie ktoś, kto strzeże mnie co dzień. Jest w niebie ktoś, kto strzeże mnie co dzień. Ojcze tatusiu, to ty prowadzisz mnie. Jestem twoim dzieckiem, dlatego śmieję się. Jestem twoim dzieckiem, dlatego śmieję się. Ojcze tatusiu, dziękuję ci, bo wiem o wielkiej twej miłości do mnie. O wielkiej twej miłości do mnie.
Witajcie, kochane dzieciaki. Witamy Was razem z kapelmistrz Madzią, z naszymi kochanymi pacyniakami i z Maksiem Tropicielem, który znowu coś wytropił i tutaj mi daje jakieś znaki. Maksiu, co ty wytropiłeś znowu?
Maksiu.
On chyba chciałby pojechać na kolejny jakiś kurs tropienia. Kochane dzieciaki, dzisiaj mamy odcinek zatytułowany Śpiewamy, a więc możecie się już spodziewać, że będzie dzisiaj bardzo dużo muzyki, zresztą obecność kapelmistrz Madzi też o tym mówi. Ja bym chciała dzisiaj, nie wiem czy Maksiu też będzie umiał tutaj ze mną spojrzeć do Pisma Świętego, chciałabym wam powiedzieć, że jest dużo w psalmach fragmentów, które mówią o tym, że Bóg wzywa nas, śpiewajcie pieśń nową, grajcie na trąbach, tańczcie, wznoście sztandary. Na przykład chwalcie Boga na trąbach, na cymbałach, śpiewajcie Bogu, chwal duszo moja Pana, będę Go chwalić, będę śpiewać mojemu Bogu. Albo, albo w innym psalmie, śpiewajcie Panu pieśń nową.
Prawda?
O! A my dzisiaj chyba chcemy właśnie zaśpiewać razem z wami pieśń zupełnie nową. Ale Madziu, wiesz co, ja bym chciała dzisiaj ciebie zapytać o pewną ważną rzecz, którą znalazłam w liście do Efezjan.
Mm.
Zobaczcie, jaką ja mam ładną zakładkę. Takie dostaliśmy piękne zakładki też od dzieci z Częstochowy.
O,
Za nie cudne, tak.
cudna.
I posłuchaj, Madziu, co tutaj jest napisane? Ja ci zaraz po- przeczytam. Napełniajcie się duchem, przemawiając do siebie wzajemnie w psalmach, hymnach i pieśniach pełnych ducha. I teraz ja mam takie pytanie do was, kochane dzieciaki, ale też do pacyniaczków, bo które nawet czasem jak czegoś nie wiedzą, to szukają, szukają odpowiedzi, zastanawiają się. Co to może znaczyć pieśni pełne ducha?
Mm, że duch jest wlany. W sensie, że tak jak do szklanki i że jest pełne.
O, jakie ładne. Czyli, że śpiewamy jakąś piosenkę i ona jest pełna mocy, pełna, tak, jest taka jak Duch Boży, czyli...
No nieźle to wytłumaczyłaś, bo ja sam w sumie nie zrozumiałem, co ona miała na myśli.
<laughs> Słuchajcie, święty Paweł w Piśmie Świętym nas zachęca, śpiewajcie pieśni pełne ducha. Dla mnie pieśń pełna ducha to jest taka, że jak ja ją śpiewam, to mi się zmienia serce.
Mhm. O, ja wiem, co to jest pełne ducha.
Powiedz.
Jak na przykład szli na wojnę kiedyś, kiedyś i śpiewali na przykład Bogu Rodzice, albo taki inny jakiś hymn, który miał sprawić, że takie serca będą bardziej bojowe. O.
No to też jest, wtedy ma się takiego ducha niezwyciężonego.
Tak. Czyli w ogóle to może jest tak, że jak coś jest pełne ducha, to sprawia, że mm, coś się zmienia w tobie po prostu.
To jest właśnie wspaniałe.
Ale to nie musi być chyba bojowe, prawda? Bo na przykład jak śpiewaliśmy to daj mi usłyszeć twój głos, to, albo głębiej, to, to są takie spokojne piosenki, a też się coś zmienia, tylko się tak zmienia na spokojnie, nie na bojowo.
Nie. No właśnie, kochane dzieciaki, szukamy w naszych serduszkach pieśni pełnych ducha i okazuje się, że tutaj w naszym przepięknym królestwie jest bardzo dużo osób, które takie piosenki komponują. Na przykład chciałabym dzisiaj Madzie zapytać, Madziu, czy ty masz taką piosenkę z tych, które skomponowałaś, którą na dzień dzisiejszy bardzo lubisz, bo to się zmienia.
Mhm.
Na przykład tydzień temu to taką jakoś się dużo modliliśmy, a dzisiaj na przykład inną.
Mhm. Ja chyba, mm, to znaczy ja nie napisałam tych piosenek zbyt dużo, więc jest mi łatwiej, e, ale ciężko jest mi wybrać jedną. jedną. Myślałam o tym, ale każda była pisana w jakimś innym momencie życia i jakby jakiś inny kawałek mm, mnie w niej jest.
Inny kawałek historii, inny kawałek serca.
Tak. Tak i inny moment po prostu, bo czasem to serce jest takie, że bardziej potrzebuje coś zrobić, a czasem bardziej potrzebuje właśnie odpocząć, tak? I natomiast bardzo było dla mnie takie ciekawe to, że jak sobie patrzę na te piosenki, to że y, dzisiaj ciągle rozumiem, o co mi w nich chodziło.
<laughs>
I jakby pewne rzeczy się zmieniły, a pewne zostały takie same też w moim sercu, że to są te same pragnienia, tak? <laughs>
To jest piękne i kochane dzieciaki, piękne jest też to, że pieśni pełne ducha piszecie wy, komponujecie, przysyłacie nam swoje pomysły.
Bidi.
Bardzo się z tego cieszymy i wspieramy was w tym, żebyście rozwijali wasze talenty, żebyście rozwijali wasze pasje. I jeszcze może zapytam Gieniusie i Gienka, bo oni chociaż są rodzeństwem, to są bardzo różni.
Hmm.
Czy wy macie jakieś ulubione piosenki?
Mhm. Tak, ale mocnych w duchu?
Na przykład.
Tak, to moją ulubioną piosenką jest właśnie Głębia przyzywa głębię.
O, A twoją, Gienku?
A moją ulubioną piosenką jest Duchu Święty uśmiechnięty do nas przyjdź.
<laughs> Bardzo się cieszę.
A twoją?
Moją ulubioną piosenką chyba na dzień dzisiejszy to jest piosenka, która, którą śpiewam solo i czasami nie mogę jej zaśpiewać, tak mnie wzrusza.
Hmm.
Maryjo, chcę zamieszkać z tobą. Zdarza się, że ją śpiewam i nie mogę...
O.
Ślina mi tak zatyka, bo mnie tak wzrusza.
A Inga, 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 bo ty napisałaś <laughs> bardzo dużo piosenek.
Tak.
Nie?
<laughs>
Liczyłaś kiedyś ile?
Nie liczyłam, ale jest ich dzięki Bogu dużo i razem z kapelmistrzem Adamem w ostatnich latach napisaliśmy bardzo dużo piosenek i wszystkie te piosenki posyłamy do was.
Mhm. Mhm. Super, super.
Wszyściusieńkie.
A wolisz swoje piosenki czy cudze piosenki?
To nie ma chyba tak, że wolę, bo i moje piosenki, i czyjeś piosenki poruszają moje serce, jeśli poruszają moje serce. Czyli jest coś takiego, że w różnych piosenkach można znaleźć Boga.
Uuu.
Ja chyba tego szukam najbardziej.
Mhm. Mhm.
<laughs> Kochane dzieciaki, dzisiaj przed nami bardzo duży odzew na psalmistę. Śpiewajcie Panu pieśń nową. Dzisiaj będziemy się uczyli dokładnie takiego tekstu. Zaśpiewam Tobie nową pieśń. Za chwileczkę przejdziemy do muzokomnaty, przebiegniemy z kapelmistrz Madzią, tak?
Biegniemy?
A ja was zapraszam teraz do zobaczenia filmiku, na którym dwa małe krasnale śpiewają i grają piosenkę Nadzieja. Gratuluję wam, naprawdę, to jest piękne. <laughs> Biegniemy do muzokomnaty, zobaczmy filmik.
Będziemy grać nadzieję i śpiew. Nadzieja nosi niebieską sukienkę, bo ta nadzieja nieba, każdy kto kocha, ten wie. Nadzieja nosi niebieską sukienkę, to jest nieba, każdy kto kocha, ten wie. Przybij do serca wiary ziarenko, cud Chrysta, cud Chrysta niesie. Nieś dobrą piosenką, wiara zdaje się. Pozdrawiamy mocnych w duchu.
Ale wspaniałe.
Pozdrawiamy.
Adam, czy tobie coś się to nie skojarzyło?
Uhuhuhu.
Po prostu, wiesz co, chyba taki musi być taki imidż sceniczny, po prostu takie stroje sobie zafundować.
Tak. Dziewczynka przy klawiszu, chłopiec śpiewa, on...
Coś mi się kojarzy. Nawet wszystko by się zgadzało, powiem szczerze, tak.
Cudowne, naprawdę dziękujemy wam bardzo.
Będziecie mieli konkurencję, jak tak dalej pójdzie.
Tak.
Nie no, oni są bezkonkurencyjni.
Zobaczcie, kto do nas przybiegł.
Cześć, Max.
Maksiu dzisiaj też się będzie uczył nowej pieśni.
O, łapkę daje nawet, ojej.
Madziu, to my ciebie poprosimy, abyś dzisiaj nauczyła nas nowej pieśni.
Super.
No właśnie.
Może to, to będzie taka nowa pieśń, w której będziemy śpiewać o tym, że to będzie nowa pieśń, tak myślę.
Tak, na to liczę.
Maksiu, co ty na to? Tak będzie? Tak?
Tak, strzyżę uszami, że tak.
O, strzyżę. Zobacz, on już idzie szukać nowych słów, ja tak czuję. No dobrze, to słuchajcie, mamy przed nami świetny, piękny, wspaniały refren. Poprosimy o wyświetlenie tekstu. I ten refren właśnie mówi w bardzo radosny sposób. Myślę, że Gieniusiowi się spodoba, bo on lubi takie...
U, Gienek, nawet cię nie zauważyłem.
Tak, on się tak przykleił tutaj dzisiaj do ciebie.
Tu sobie dobrze.
On jest bardzo ciekawy, co ty będziesz dzisiaj robił, wiesz?
No, nie dziwię się.
Zaśpiewam tobie nową pieśń, ty jeden o mnie wszystko wiesz, bo ty mocno kochasz mnie. Ty jesteś moją drogą, więc za tobą zawsze będę szedł. Ty, Panie, ciągle zaskakujesz mnie. I jeszcze raz.
Zaśpiewam Tobie nową pieśń, Ty jeden o mnie wszystko wiesz. Nie zginę, bo Ty mocno kochasz mnie. Ty jesteś moją drogą, więc za Tobą zawsze będę szedł. Ty, Panie, ciągle zaskakujesz mnie.
I spróbujmy razem jeszcze raz.
Zaśpiewam Tobie nową pieśń, Ty jeden o mnie wszystko wiesz. Nie zginę, bo Ty mocno kochasz mnie. Ty jesteś moją drogą, więc za Tobą zawsze będę szedł. Ty, Panie, ciągle zaskakujesz mnie.
La, la, la.
La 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 la. La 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 la.
Chyba Max śpiewa razem z nami, nie?
Dobrze, Max, bardzo ładnie.
Dobrze.
Super.
Słuchaj, la, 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 dokładnie. Hał, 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 la, la.
To jest w jego śpiewie modlitwa. Hał, hał, a my mamy lala.
O, o,
To jest psie la, la, la.
La, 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 la. Łof, łof. Super, to może spróbujmy sam ten fragment. Hmm. No tak. No tak, jest Adam, jest miłość, wszystko jest w porządku.
Tak, tak, tak. Super, jest super.
To zaśpiewamy. Raz, dwa, trzy.
La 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 la. La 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 la.
Jeszcze raz la, la, la.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
La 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 la. La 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 la.
No i ja mam takie pytanie do dzieci. Czy wy już umiecie? Ej, no mówią, że umieją.
Tak?
No tak. No to co my teraz będziemy robić przez resztę wieczorynki, jak oni już umieją?
Mi się wydaje, że kochane dzieciaki, dzisiaj kapelmistrz Adam wyciągnie instrument, na którym jeszcze chyba nie uczył.
Harfa?
Jeszcze nie. No tak, na harfie też jeszcze nie uczyłem, to prawda, ale wiesz co, no trochę to jest podobne, bo wiesz, harfa, harfa ma struny takie pionowe i ten instrument, zobaczcie, też ma pionowe.
Podobne do harfy? No tak. Ej, ale ty coś oszukujesz, to jest instrument? To jest jakiś kawałek po prostu, kawałek drewna.
Oczy. No za kontrabasu nie widziałaś.
No widziałam kontrabas, ale kontrabas to troszeczkę inaczej wygląda, wiesz, bo kontrabas jeszcze ma takie...
No niektórzy mówią, że to jest kontrabas po pożarze, że po prostu spaliło się pudło i zostało tylko to.
No chyba, chyba. Jakiś tań, to był jakiś tańszy kontrabas po prostu.
Tańszy kontrabas. Słuchajcie, no tak, faktycznie, normalnie kontrabas ma pudło, a ten kontrabas nie ma pudła, ponieważ jest to kontrabas elektryczny.
Tak mi się coś wydaje.
Czyli co, co to oznacza?
Uuu.
To znaczy, że potrzeba go podłączyć do takiego wzmacniacza. O, słuchajcie, tutaj kamera zaraz pokaże.
Ale w ogóle jaki zestaw.
O, mówi się to na to popularnie piec.
A, to ja już wszystko wiem, dlaczego Gieniu się tutaj tak przykleił dzisiaj do ciebie.
Piec. A,
On wiedział, co robi chłopak.
tak, no więc żeby go było słychać, słuchajcie, teraz gram. Fajnie, nie?
No fajnie, prawie jak ja na elektrycznych, jak są niepodłączone,
Nic nie słychać.
No właśnie, dokładnie na tej samej zasadzie, ale już jak
nie?
Wow.
podłączymy, to mogę grać bardzo głośno.
O! No jest mięsko, słuchaj, jest mięsko.
Jest mięsko, tak. No więc słuchajcie, kontrabas czy gitara basowa pełni funkcję harmoniczną, tak? Czyli na przykład Inga, proszę cię na przykład o E-dur i mogę zagrać podstawę tego akordu, tak? Tak, czyli tak jest głębiej.
Ale co to jest za podstawa po prostu, że to...
Nie, taka, na, taka naprawdę solidna, ale może być taka troszkę wyższa podstawa też, tak? O oktawę wyższa. Dokładnie. Więc można dać podstawę, ale też można na przykład bas też spełnia funkcję rytmiczną i on mocno współpracuje z, z instrumentami perkusyjnymi, szczególnie z zestawem perkusyjnym. No więc zobaczmy sobie, na przykład dajmy, tak, Inga, poproszę cię o E-dur.
O!
Na przykład taki tam, tam, tam i będę do tego dogrywał rytm. Tam, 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 tam.
Uuu!
No dokładnie.
Ale fajna zabawa.
No.
Słuchajcie, no więc spróbujmy może w naszej piosence jakoś sobie to zaaranżować, bo tam też bas właśnie taką pełni trochę funkcję napędzającą, że tak się chce troszeczkę tańczyć.
Mm. Mm.
I potrzeba do tego też oczywiście yy, yy, instrumentu klawiszowego i jakichś perkusjonali, żebyśmy mieli całość. No to co, spróbujemy sobie coś zagrać. Yy, od czego zaczniemy?
Tak. Gieniu aż spadł z wrażenia, słuchaj.
O, Gieniu, trzymaj się, trzymaj się, bo będzie jazda.
To takie wibracje, że on nie wyrabia.
A może to la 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 sobie spróbujemy?
Dobrze.
Super. A mamy też śpiewać, czy na razie nie?
Yy, no tak, może faktycznie najpierw instrumentalnie zobaczmy, jak to, jak to będzie brzmiało, tak? Raz, dwa, raz, dwa, trzy i... Jeszcze raz. Jak widzicie, tworzy się taka trochę melodia pod spodem, tak? Yy, która yy, tworzy taką jakby podstawę.
No właśnie, bo ty tam grasz coś zupełnie takiego, co nawet fajnie by było zaśpiewać, prawda?
Tak, no to bo to właśnie y, instrumenty basowe, właśnie tak jak kontrabas czy gitara basowa, grając z bębnami, tworzy coś takiego, że w piosence chce nam się ruszać nogami, biodrami.
Mm, nie tylko nogami. <laughs>
No właśnie, bo ona tworzy jakby taki rytm, który napędza. Ja jeszcze powiem, słuchajcie, bo zobaczcie, że tutaj nie ma czegoś takiego jak w gitarze, są progi, na których przyciskamy.
Mhm.
Jest wszystko, słuchajcie, o, jest bez progu.
Ale masz jakieś takie kropeczki.
Tak, ja tutaj mam takie kropki i one mi trochę pomagają, tak, mniej więcej, yy, bo normalnie w kontrabasie nie ma czegoś takiego.
Czy kon- twój kontrabas ma piegi?
Ma piegi, tak, <laughs> słuchajcie, tak. I one, one pomagają troszeczkę się orientować. Później jak już człowiek się nauczy, to już jakby nie ma też konieczności na to patrzeć. Można też grać, widzicie, nie wziąłem smyczka, ale można grać też smyczkiem.
Możesz pożyczyć mój, tylko on jest trochę mniejszy. Nie wiem, czy to wyjdzie.
Wiesz co, chyba, nie wiem, czy ja, wiesz co, tak...
I on jest chyba strasznie słabo nasmarowany, więc... Czekaj, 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 bo on się chwilowo nie nadaje do użycia.
O, o, ale coś, jakiś dźwięk wydał.
Ale coś się wydarzy. O.
O. Mm.
Wow!
Tak, no tutaj rzeczywiście trzeba by go posmarować.
Tak, tak, tak. To jest taki smyczek w rezerwie. <laughs>
Dzieci, moje dzieci jak były małe, kiedyś tak się bawiłem, zawsze mówiły mi, tata, zrób muczącą krowę. I wtedy...
O!
O, takie można właśnie dźwięk <laughs> wypuścić.
Wypuść ją.
No właśnie. Dobra, słuchajcie, to spróbujemy sobie może zagrać i zaśpiewać, co?
Mhm.
Tak, cały refren?
Czyli refren i la la la, tak?
Dobra, czyli od zaśpiewam, tak, odtąd lecimy?
O.
Tak, tylko jeszcze może powiem do tych dzieciaków, które wzięły teraz ze sobą instrumenty perkusyjne, tak jak Madzia.
Tak.
Patrz, słuchajcie uważnie i grajcie tak jak Madzia, a dzieci, które może mają instrument klawiszowy, to ja wam powiem, że jesteśmy w tonacji E-dur i tutaj zobaczcie, że ten akompaniament jest bardzo prosty, tak jakbyśmy pa, pa, E-dur, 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 cis-moll, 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 A-dur, H-dur, E-dur.
Raz, dwa.
Am, am.
Jeszcze spróbujcie raz. E-dur, cis-moll, E-dur, cis-moll, A-dur, H-dur, E-dur. I teraz, jeśli ktoś z was spróbował ze mną, to to był fragment naszego la la la.
La, la, la,
To myślę, że od tego
Yeah.
la.
zaczniemy, a potem przejdziemy jeszcze na refren.
Dobrze, a myślicie, że po refrenie zaśpiewamy zwrotkę?
Możemy zaśpiewać również.
Bo ta piosenka ma też ładną zwrotkę, niech sobie dzieci, niech sobie dzieci ją usłyszą.
Możemy się wstępnie zapoznać, nie?
Dobrze.
Dobra.
<laughs>
Super. To może maestro Nabi.
Uwaga. Mm, raz, dwa, raz, dwa, trzy i la, la, la,
Zaczynamy od la la la.
La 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 la.
la. La, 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 la. La, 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 la.
La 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 la.
La, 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 la.
Zaśpiewam Tobie.
Zaśpiewam Tobie nową pieśń, Ty jeden o mnie wszystko wiesz. Nie zginę, bo Ty mocno kochasz mnie. Ty jesteś moją drogą, więc za Tobą zawsze będę szedł. Ty, Panie, ciągle zaskakujesz.
La la la.
La, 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 la. La, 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 la.
I zwrotka.
Jesteś moim Panem, opatrujesz moje rany. Jesteś doskonały, żyję w blasku Twojej chwały. Ty zachwycasz mnie. Gdy rozpraszasz ciemność, Twoje światło mnie napełnia. Lęku z Tobą nie ma. Jesteś żywy tu i teraz, mocno uchwyć mnie. Zaśpiewam Tobie nową pieśń, Ty jeden o Wszystko wiesz, nie zginę, bo Ty mocno kochasz mnie. Ty jesteś moją drogą, więc za Tobą zawsze będę szedł. Ty, Panie, ciągle zaskakujesz mnie.
La, la, la.
La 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 la. La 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 la.
I same instrumenty na la, la, la. I wszyscy razem wróćmy do la, la, la.
La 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 la. La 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 la.
Och, brawo.
Oj, jak mi tego brakowało w Przepięknym Królestwie, takich właśnie niskich, głębokich dźwięków.
To nie uf- Tak.
Więcej basu!
Tak, więcej basu, więcej hałasu. Przecież niekoniecznie.
Bardzo się cieszę, że tak, że tak powiem, wakacyjnie ta piosenka bardzo pasuje, bo można sobie chodzić i po prostu śpiewać la, la,
Super.
I podrygiwać.
la na chwałę Bożą. To chyba zaprosimy ojca Jacka teraz, żeby z nami pomodlił się o dobry wieczór, też o dobre wakacje, ciągle będziemy o tym pamiętać i o to, żebyście rozwijali swoje talenty muzyczne. Bardzo wam tego życzymy i wstawiamy się u Pana Boga, żebyście mogli cieszyć się też własnymi piosenkami.
Mhm.
Tak się zastanawiałem, z której strony mam tutaj podejść. E, <clears throat> kochane dzieci, to teraz przez chwilę tak powsłuchujmy się w nasze serduszka teraz. Tak się zwróćmy jakby do środka i posłuchajmy, czy tam nie ma jakichś słów, które chcielibyśmy Panu Bogu teraz wyśpiewać, wypowiedzieć, czy coś tam nie brzmi. Ja bardzo wierzę, że w, w każdym takim naszym sercu tam przede wszystkim Duch Święty cały czas się modli, woła Abba, Ojcze, ale też może tam być albo słowa dziękczynienia, albo słowa przeproszenia. Mogą tam być słowa Jezu, ufam Tobie, chcę Ci bardziej ufać. Posłuchajmy jeszcze przez chwilę. Ja bym zachęcał, żeby teraz każdy z nas tutaj jakieś takie słowo, które w sercu się wydobywa, żeby wypowiedział głośno. Wy dzieci i rodzice, jeśli nas też oglądacie, to też możecie teraz takie pojedyncze zdania, które gdzieś w nas budzą się, drzemią, jak stoimy przed Bogiem, żebyśmy wypowiedzieli. Ja Ci chcę, Panie Boże, powiedzieć bardzo dziękuję. Chcę Ci powiedzieć bardzo dziękuję za, za to, że tak wspaniałe zadania mi w życiu dajesz i że mogę się nimi cieszyć i że chociaż bywają nieraz trudne, to że są wspaniałe. Dziękujemy Ci, Panie.
Dziękujemy Ci, Panie.
Dziękujemy Ci, Panie.
Ja Ci chcę podziękować, Panie Jezu, za zespół Mocni w Duchu, za to, że tak wiele lat temu już powołałeś taki zespół do ewangelizacji, zespół muzyczny. I dziękuję Ci bardzo za to, że dzielisz się z nami muzyką, która jest w Tobie, że możemy tworzyć pieśni pełne ducha. Dziękujemy Ci, Panie.
Dziękujemy Ci, Panie.
Ja Ci dziękuję, Panie, za moją rodzinę, za przyjaciół, za wszystkich ludzi, w których spotykam Ciebie. Dziękuję Ci, Panie.
Dziękujemy Ci, Panie.
Panie.
I za wszystko, co jest przed nami, na co jeszcze czekamy, z czego, z, z czego się cieszymy. Dziękujemy Ci, Panie.
Dziękujemy Ci, Panie.
I teraz jest chwila na to, żebyście wy też w swoich domach, w swoich rodzinach wypowiedzieli te słowa, które budzą się w waszych sercach. To jest nowa pieśń, którą Duch robi w naszych sercach. I powierzmy cały ten nasz dzisiejszy wieczór Matce Bożej, żebyśmy razem z nią dobrze dzień zakończyli i dobrze tę noc przespali. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jeszcze na koniec was pobłogosławię, więc otwórzcie teraz jak najszerzej, jak najszerzej wasze serca i wasze domy na to błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi i strzeże wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.
Amen.
Amen.
Trwajcie w pokoju Chrystusa.
Bogu, Bogu niech będą dzięki. Kochane dzieciaki, cieszymy się z każdego spotkania z wami. Teraz zadanie konkursowe. Napiszcie w komentarzu, jaka jest twoja ulubiona piosenka. Jaką najbardziej lubisz się modlić? Już wiele dzieci do nas śpiewając odpowiedziało na to pytanie, ale prosimy was w komentarzach, żebyście też napisali, jaką lubicie najbardziej. I teraz informacja, co potrzebujemy na jutrzejszy dzień. Potrzebujemy tak, cztery lub więcej rolki papieru oklojon-, oklejone kolorowym papierem, czternaście kółek wyciętych z bloku technicznego lub tektury o średnicy trzy centymetry, klej, nożyczki, sznurek, taśma klejąca i mazaki.
Hmm.
Będzie chyba coś bardzo fajnego.
Brzmi nieźle.
<laughs> Brzmi bardzo fajnie. Do zobaczenia, pięknego wieczoru Wam życzymy i oczywiście na koniec jeszcze kilka filmików. Pa, pa. La, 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 la.
La, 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 la.
Pozdrawiamy Mocni w Duchu.
La, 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 la. La, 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 la.
La,
La, la, la, la, la, la.
To jest coś, jedną ręką też potrafi. Ja nie.
Jezu, kochasz mnie. Jezu, kochasz mnie.
Twoim słowem naucz mnie słuchać. Jezu,
Mocni w Duchu to ja, Laura. E, mam jedenaście lat, a to moja siostra Judytka. I mm, ona ma trzy i pół lat. I zaśpiewamy Wam dzisiaj e, piosenkę Światło Follow It. Zapraszamy. Światło,
Follow it.
światło,
A Jezus nim.
światło.
Otwieram się.
Jezu, zamieszkaj tu. Pozdrawiamy mocnych w duchu i całe przepiękne królestwo, a szczególnie dzieci, które oglądają Mocnych w Duchu. Pa!
Światło, follow it, światło, a Jezus nim, światło, otwieram się, Jezus zamieszkaj tu. Jestem, pozdrawiam od duchów, jestem Maja.
To był wspaniały dzień. Mhm. A teraz czas na sen. Dobranoc.